Witam bardzo serdecznie, jestem Wierzba WGW. Dzisiaj chcę zaprezentować Wam serwer Minecraft pod wersję 1.2.4. Od razu pierwsze, co wyjaśnię, to czemu gram na angielskiej wersji. Dlatego, żeby lepiej widzieć, co jest napisane. Bo na polskiej to jest strasznie cieniutkie i nie za bardzo widać, co piszą. No dobrze. Zacznijmy od tego, że to jest wstęp do takich moich poradników, bo będę poradniki robić o pluginach. Napiszcie w komentarzu, jaki plugin, ja Wam wytłumaczę ten plugin, jak skonfigurować lub jakie są komendy pod niego. Ale teraz zajmiemy się serwerem. Pierwsze, co zaczniemy, to regulamin. Nie przeklinaj. Są tu dzieci, więc lepiej, znaczy no dzieci, no po 12 lat, no to nastolatkowie. 2. Nie spamuj, nie proś o lub gamemoda, bo ban. Nie wyzywaj graczy, nie używaj zapalniczek i TNT, nie buduj domów z dirtu i kleju. Admini, wierzba WGW, XX Victor XX, 2 pass leave. Miłej gry, masz pytania, to pisz. Dobrze. Będę musiała jeszcze autom suggest, jak to tam się mówi, zrobić. Tutaj będą ogłoszenia. Następnie idziemy dalej. Tutaj, jak widzicie, są działki, a tutaj jest dom adminowski. Dom adminowski. Jeżeli wejdziecie do tego domku, możecie mieć jaila i będziecie siedzieć w więzieniu, które zaraz wam pokażę. Chyba się domyślacie, że to jest te więzienie. Jak jest jakiś wasz kolega w więzieniu, podchodzicie do recepcji, macie jakieś rzeczy, oddajecie mu. On was tutaj puszcza. Tutaj zejdzie jakiś więzień i będziecie mogli rozmawiać. <clears throat> Następnie tu jest las tych komendantów, czy jak oni tam, dla więźni może, no nie, bardziej dla komendantów, dobra. Tu jest pokój więzienny. Nie będzie o wiele więcej. Będzie całe zapełnione. Tu macie widzenia. Pyk. I będziecie znowu mogli sobie rozmawiać. Dobrze, jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia na tym serwerze, bo jeszcze to nie jest wszystko. Od razu powiem. Jeszcze trzeba zrobić tu. Dobra.
Zepsuję całe więzienie i git. Co będzie jeszcze zrobić? Tesco, znaczy sklepy, parkura, kopalnię i jeszcze jakieś budynki, żeby tutaj nie było tak pusto, bo jak widzicie, jest pusto strasznie, jest dużo działek i parę budynków, więc to jest pusto. To jest farma. No to farmę też możecie chyba przychodzić, nie wiem, bo musicie się zapytać admina w 2 Pac Life. Oto. No ale on na wszystkie pytania wam odpowie. O tak może. To jest Mob Arena. No, Mob Arena skonfigurowana. Przepraszam, nie umiem się wysłowić. Tylko że trzeba jeszcze zrobić tutaj w środku jakoś ładnie, żeby to wyglądało. Tu macie Megusta. O co chodzi z tą Megustą? Z Megustą chodzi o to, że serwer. Megusta serwer, a coś takiego. Przejdźmy teraz do Warp. Warp Las. Na Warp Las może wam lagować. Tu macie sadzonki, tu możecie sobie wziąć i drzewa sobie powycinać. Następnie Warp Pustynia. Jest taki duży blok na Warp Pustyni, dlatego żeby wam się lepiej zbierało. Bo zawsze musicie robić coś takiego. A tutaj też musicie męczyć, więc połóżcie torch, świecę, a piasek sam będzie wam spadał. W kopalni jeszcze nie ma, jak już mówiłam. Teraz powiem o działkach. Działki poza miastem kosztują 25 tysięcy bez suboida, a z suboidem 50 tysięcy. Działki w mieście są za free razem z suboidem. <clears throat> No i wielkie otwarcie jest 15 kwietnia o godzinie 15, więc bardzo Was zapraszam. I sieci w opisie. No, a ja Was serdecznie zapraszam i kończę. I proszę Was, byście pisali w komentarzach o te pluginy, jakie pluginy byście chcieli zobaczyć, w jakich nie wiecie. No to narka.